Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy kobieta, którą lubisz, czuje to samo do ciebie? Może uśmiecha się do ciebie nieco dłużej. Może jej wzrok zatrzymuje się na tobie o sekundę za długo. A może po prostu jest coś w sposobie, w jaki z tobą rozmawia. Ale oto prawda. Kiedy kobieta naprawdę cię lubi, psychologia pokazuje, że prawie zawsze będzie wykazywać trzy silne podświadome oznaki. W dzisiejszym filmie omówimy szczegółowo te trzy sygnały, abyś mógł je rozpoznać, gdy się pojawią i wiedział, co robić dalej. Przygotuj się na zanurzenie się w subtelnym, fascynującym świecie ludzkich zachowań i odkryj, co naprawdę oznacza jej mowa ciała, ton głosu i uwaga. Zacznijmy od zrozumienia kobiecego umysłu, psychologii atrakcyjności. Zanim przejdziemy do sygnałów, ważne jest, aby zrozumieć, jak działa atrakcyjność, zwłaszcza w przypadku kobiet. Przyciąganie nie zawsze jest głośne lub oczywiste. W rzeczywistości dla wielu kobiet jest ono subtelne, emocjonalne i głęboko psychologiczne. Kobiety często są bardziej zsynchronizowane ze swoimi emocjami. Kiedy ktoś im się podoba, zmieniają swoje zachowanie, choć mogą nawet nie zdawać sobie z tego sprawy. Oto co mówi nam psychologia. Przyciąganie u kobiet jest często intuicyjne, wywołane poczuciem bezpieczeństwa emocjonalnego, pewnością siebie i ciekawością. Kobiety cenią sobie więź, zaufanie i sygnały niewerbalne. Badania pokazują, że kobiety często wysyłają sygnały nieświadomie, zanim świadomie przyznają się przed sobą do swoich uczuć. Kiedy więc kobieta jest tobą zainteresowana, jej zachowanie niewerbalne często zdradza jej uczucia, zwłaszcza poprzez kontakt wzrokowy, mowę ciała i spójność emocjonalną. Przeanalizujmy teraz pierwszy znak. Znak numer 1. Ona naśladuje twoją mowę ciała i zachowanie. Pierwszy znak to jedno z najbardziej fascynujących zachowań w psychologii człowieka, czyli naśladowanie. Czym jest naśladowanie? Naśladowanie to sytuacja, w której ktoś podświadomie imituje twoje gesty, sposób mówienia, postawę lub mimikę. Robimy to bez zastanowienia i sygnalizuje to komfort, zaufanie i dobrą relację. Dlaczego kobiety naśladują? Kiedy kobieta naśladuje twoje zachowanie, oznacza to, że jest z tobą emocjonalnie zsynchronizowana. Czuje się bezpieczna, związana i zaangażowana. To tak, jakby jej mózg mówił: lubię tę osobę, chcę być z nią zsynchronizowana. Przykłady z życia. Krzyżujesz ręce. Chwilę później ona robi to samo. Pochylasz się do przodu podczas rozmowy. Ona pochyla się do przodu, nie zdając sobie z tego sprawy. Śmiejesz się. Ona śmieje się w tym samym rytmie i tonie. Naukowe wyjaśnienie. Według badań opublikowanych w Journal of Nonverbal Behavior, ludzie naśladują zachowania osób, które podziwiają lub z którymi czują więź. W sytuacjach romantycznych naśladowanie często nasila się wraz ze wzrostem atrakcyjności. Jak to rozpoznać? Obserwuj jej postawę. Czy jest podobna do twojej? Zwróć uwagę na gesty rąk. Czy naśladuje sposób, w jaki poruszasz rękami?
Obserwuj ton głosu. Czy subtelnie przejmuje twój sposób mówienia? Co zrobić, jeśli ona naśladuje ciebie? To sygnał, że możesz kontynuować budowanie relacji. Utrzymuj interesującą rozmowę. Dopasuj się do jej energii. Nie jest to czas na wyznanie miłości, ale na zwiększenie komfortu i chemii emocjonalnej. Znak numer 2. Ona szuka pretekstów, aby być blisko ciebie lub z tobą rozmawiać. Drugi znak dotyczy obecności. Kiedy kobieta cię lubi, nie czeka, aż ją zauważysz. Znajduje sposoby, aby być w twoim towarzystwie. Nie zawsze jest to bezpośrednie. Może nie podejść i powiedzieć: hej, lubię cię. Jednak psychologia mówi nam, że stworzy okazję do interakcji. Jak to wygląda w rzeczywistości? Dołącza do rozmów w grupie, w której uczestniczysz. Przypadkowo pojawia się w miejscach, w których przebywasz. Wysyła ci wiadomości o rzeczach, które nie wymagają odpowiedzi. Komentuje twoje posty lub pyta o opinię, nawet jeśli nie jest to konieczne. Dlaczego tak się dzieje? Psychologicznie pociągają nas osoby, które podziwiamy lub pragniemy. Kobiety często stosują pośrednie strategie, aby sprawdzić twoją otwartość. Jeśli zareagujesz pozytywnie, poczuje się pewniejsza siebie i będzie chciała nawiązać bliższy kontakt. Siła bliskości. Według psychologa doktora Alberta Mehrabiana fizyczna bliskość zwiększa intymność emocjonalną. Jeśli kobieta konsekwentnie zmniejsza dystans między wami i szuka sposobów, aby być blisko, jest to ważny podświadomy znak, że chce nawiązać więź. Zwróć uwagę na te sygnały. Czy często siedzi lub stoi blisko ciebie? Czy wydaje się, że wchodzi w twoją przestrzeń bez skrępowania? Czy podejmuje subtelne wysiłki, aby podtrzymać rozmowę? Co robić? Jeśli zauważysz, że tak się zachowuje, nie ignoruj tego. Uśmiechnij się, bądź otwarty i ułatw jej kontynuowanie rozmowy. Twoja reakcja zadecyduje o tym, czy stanie się bardziej bezpośrednia, czy wycofa się. Znak numer 3. Jej oczy mówią prawdę. Trzeci znak jest prawdopodobnie najsilniejszy i najczęściej pomijany. Kontakt wzrokowy. Mówi się, że oczy są zwierciadłem duszy, a psychologia potwierdza tę tezę. Kiedy kobieta cię lubi, jej oczy zachowują się inaczej. Kluczowe zachowania, na które należy zwrócić uwagę. Po pierwsze, długi kontakt wzrokowy. Patrzy na ciebie dłużej niż zwykle. Po drugie, spogląda, a potem odwraca wzrok. Patrzy na ciebie, kiedy myśli, że nie patrzysz, a potem szybko odwraca wzrok. Trzeci znak to rozszerzone źrenice. Jest to fizjologiczna reakcja na pociąg. Czwarty znak to uśmiech oczu. Jej oczy błyszczą i marszczą się, kiedy cię widzi. Naukowe wyjaśnienie. W badaniu opublikowanym w czasopiśmie Archives of Sexual Behavior stwierdzono, że długotrwały kontakt wzrokowy znacznie zwiększa poczucie romantycznej więzi między dwojgiem ludzi.
Kontakt wzrokowy uwalnia oksytocynę, hormon odpowiedzialny za tworzenie więzi i zwiększa zaufanie emocjonalne. Test spojrzenia w tył. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś na ciebie patrzy, ale szybko odwraca wzrok? Często jest to oznaka zainteresowania i nerwowego podniecenia. Jeśli robi to wielokrotnie, oznacza to, że jest zainteresowana, ale nie jest pewna twoich uczuć. Obserwuje więc twoją reakcję. Co zrobić, gdy złapiesz jej wzrok? Uśmiechnij się delikatnie. Nie patrz intensywnie, tylko potwierdź to ciepłym spojrzeniem. Jeśli utrzyma kontakt wzrokowy, to zielone światło. Podejdź do niej. Jeśli sytuacja na to pozwala, zacznij lekką rozmowę. Dodatkowe sygnały, na które warto zwrócić uwagę. Chociaż te trzy sygnały są najsilniejszymi wskaźnikami, często towarzyszy im kilka dodatkowych. Bawi się włosami podczas rozmowy z tobą. Śmieje się częściej z twoich żartów, nawet tych kiepskich. Pamięta drobne szczegóły, których się nie spodziewałeś. Dotyka szyi lub obojczyka, co jest oznaką wrażliwości. Poprawia swój wygląd, gdy wchodzisz do pomieszczenia. Każdy z tych znaków sam w sobie nie jest rozstrzygający, ale w połączeniu z trzema głównymi przekaz staje się bardzo jasny. Dlaczego niektórzy faceci nie dostrzegają tych znaków? Wielu mężczyzn nie dostrzega tych znaków nie dlatego, że ich nie ma, ale dlatego, że oczekują, że miłość będzie głośna i oczywista. Kobiety często jednak wyrażają swoje zainteresowanie w bardziej subtelny sposób. Zanim całkowicie się otworzą, chcą czuć się bezpieczne, doceniane i szanowane. Jeśli przeoczysz jej sygnały lub zachowasz się niepewnie, może się wycofać. Jeśli jednak je dostrzeżesz i zareagujesz pewnie i ciepło, dasz jej pozwolenie na okazanie jeszcze większego zainteresowania. Podsumujmy. Kobieta, która cię lubi, często będzie wykazywać trzy oznaki. Po pierwsze, podświadomie naśladuje twoje zachowanie. Po drugie, szuka okazji, aby być blisko ciebie lub z tobą porozmawiać. Po trzecie, jej oczy zdradzają głębokie zainteresowanie. Jeśli dostrzegasz te oznaki, zrób kolejny krok. Zacznij rozmowę. Okaż szczere zainteresowanie. Zbuduj więź. Czasami to, na co ona czeka, to po prostu znak od ciebie. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, kliknij przycisk Lubię to, zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści dotyczących psychologii i daj nam znać w komentarzach. Czy zauważyłeś już któryś z tych znaków? Dziękujemy za obejrzenie i pamiętaj, że umysł może być złożony, ale relacje międzyludzkie są pięknie proste, gdy wiesz, na co zwrócić uwagę.